Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
W jednym z najsurowszych zakonów na świecie, w zakonie Kartuzów, jest taki zwyczaj, że kiedy umiera współbrat, wówczas jest pewne odstępstwo od reguły zakonnej. Wszyscy inni współbracia przerywają milczenie, mogą się ze sobą spotkać, porozmawiać, radować się z tego, że ich współbrat umarł i teraz dostępuje nagrody życia wiecznego. Kartuzi mocno wierzą w to, że jest życie pozaziemskie, że jest moment spotkania z Bogiem twarzą w twarz, że można wtedy otrzymać tą nagrodę za cały trud ziemskiego pielgrzymowania, że można się z Bogiem spotkać, aby Go uwielbić, aby doświadczyć Jego doskonałości, Jego pełni miłości. Kartuzi mocno wierzą w to, że ich współbrat w teraz jest po prostu święty. Trwamy teraz w takim czasie listopadowej zadumy, kiedy to wielu z nas odwiedza cmentarze, chodzi uli alejkami cmentarnymi, nawiedza groby swoich bliskich, pochyla się nad tymi grobami. Z pewnością wielu z nas odmawia modlitwy za swoich bliskich, zmarłych z rodziny, za swoich przyjaciół, za swoich znajomych. Myślę, że też wielu z nas, kiedy przychodzi tutaj na cmentarz, zadaje sobie pytanie, jak wygląda to inne życie, to życie po śmierci. Może wielu z nas nawet zadaje sobie pytanie, czy to życie w ogóle jest. Zastanawiamy się, jak może ta dusza nieśmiertelna istnieć w innej takiej rzeczywistości. I dzisiaj w Ewangelii, którą można usłyszeć, Saduceusze przyznają, że nie wierzą w zmartwychwstanie ciała, nie wierzą w to, że jest coś takiego jak zmartwychwstanie i dodatkowo jeszcze chcą jakby samemu sobie udowodnić to, że mają rację, dlatego Pana Jezusa w dzisiejszej Ewangelii wystawiają na próbę. Zadają Mu pytanie, jak to jest, że kobieta, która miała siedmiu mężów i kiedy po kolei każdy z tych mężów umierał i wtedy kolejny z tych braci, siedmiu braci, brał ją ponownie za żonę, to jak to jest możliwe, że później właśnie w nowym tej rzeczywistości, w po zmartwychwstaniu, czyją ona będzie żoną, czyjego męża. I Jezus Chrystus pełny takiej spokoju, w miłości odpowiada, że nie rozumiecie, na czym polega ta rzeczywistość pozaziemska. Nie rozumiecie, na czym polega ta rzeczywistość niebiańska.
I Jezus Chrystus mówi, że to istnienie, to istnienie, kolejne nowe życie, które się rozpoczyna z chwilą śmierci, jest jakby istnieniem, podobieństwem do aniołów, gdzie wtedy spotykamy się z Bogiem i widząc Boga, stając przed Jego obliczem, wtedy dusza rozumie, że ma teraz ten czas, życie wieczne, poświęcić na uwielbienie, na wychwalanie Boga za Jego miłość. Wtedy dopiero dusza rozumie, że Bóg jest miłością, że Bóg jest doskonałością, że Bóg jest dobry. I ten cały czas tego życia wiecznego już poświęca na wychwalanie, na uwielbianie bóstwa, na zjednoczenie z Bogiem. Znany polski kaznodzieja świętej pamięci ksiądz Piotr Pawlukiewicz nieraz powiadał, miał takie powiedzenie, że to nie jest tak, że oni umarli, a my żyjemy. To my umieramy, a oni żyją. I to jest właśnie ta prawda w rzeczywistość niebiańską, że tak naprawdę życie nasze z chwilą śmierci nie kończy się, ale się przemienia. Zmienia się na lepszą rzeczywistość, na spotkanie z Bogiem Ojcem w niebie. I myślę, że przy okazji tej dzisiejszej Ewangelii warto sobie zadać pytanie, jakie to moje życie teraz jest? Jakie to moje umieranie tutaj na tej ziemi jest? Jak ono wygląda? Czy pozałatwiałem już wszystkie sprawy? Czy żyję miłością do drugiego człowieka? Czy żyję przebaczeniem wobec drugiego człowieka? Czy gdyby dzisiaj Pan Bóg miał powiedzieć, zabieram Cię na swoje łono, do nieba, czy byłbyś gotowy powiedzieć tak, w dobrych zawodach wystąpiłem, wiary dochowałem, jestem gotowy wejść do Królestwa Niebieskiego, jestem gotowy uwielbiać Cię, Boże, w wieczności, wychwalać Twoją pełnię miłości. Czy jesteś gotowy właśnie dzisiaj umrzeć dla Chrystusa? Czy jesteś gotowy, bo jesteś pojednany, bo żyjesz miłością, bo wszystkie sprawy, które tutaj na ziemi są, po prostu są pozałatwiane, że pokonałeś sobie słabości, pokonałeś sobie nałogi, a przede wszystkim, bo żyjesz życiem sakramentalnym, bo korzystasz ze spowiedzi świętej, bo przyjmujesz Eucharystię, która jest, która jest drogą na życie wieczne. Dzisiaj Jezus Chrystus w Ewangelii powiedział, że Bóg jest Bogiem żywych, a nie umarłych. Rozstawajmy się z tym, co przynosi śmierć naszej duszy. Rozstawajmy się z grzechem i dążmy do świętości. I na ten czas zmagania się o świętość, o życie wieczne niech Wam błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo te święte księgi.